Witam w kolejnym odcinku Touhou Mystia's Izakaya. Bez żadnego przedłużania lecimy postacią. Myślałem, że tą postać zrobiłem skrypt. Okazało się, że go nie użyłem. Był chujowy, odrzuciłem go. Zrobiłem na nowo. Zapomniałem o tym i ponownie zrobiłem nowy skrypt teraz, także mamy postać, która powinna być według zapisu, który miałem w odcinku 46, a właściwie albo 46, albo 36, ale lecimy. Postać Suwako Moria. Jest ona bogiem gór, który przybył do Gensokyo, nie jest bogiem z Gensokyo, który obecnie zamieszkuje świątynię Moria. Także wiecie, to jest świątynia Moria. Jak nazwa wskazuje. Więc osobowość. Jest ona jest tak samo przebiegła jak Kanako, ale bardziej, że tak powiem, złośliwa, co sprawia, że często lubi rywalizować z innymi. Tak jak przed sekundką powiedziałem, jest ona przebiegła, przez co często udaje ignorantkę, jednakże potrafi także być mastermindem. Właściwie przez to, że ona udaje ignorantkę, jest ona mastermindem. Wiecie, że jak udajesz głupiego, to łatwo ogłupiasz ludzi, że jesteś głupi. Or something like that. Anyway. Moce. Manipulacja ziemią oraz minerałami. Jest to zdolność, dzięki której manipuluje ona minerałami, na przykład tworząc z nich broń. By the way, jej bronią sygnaturowaną są takie żelazne pierścienie, których używa jako broni. Ale to taka mini dygresja, bo nie pamiętam, żeby kiedykolwiek ona ich używała. Fabuła z uniwersum. Tylko sobie szybko wezmę błąd. A, Tewi, no to wiemy, ale to musimy do Chiruno zajść. Dobrze. Fabuła z uniwersum. Powracając do odcinka, w którym omawiałem Kanako, czyli dawno, dawno temu. Podczas czasów starożytnych była ona królem małego królestwa. Uratowała ona ten kraj przed bogami klątw, czyli skopała im dupsko. Podczas wojny reunifikacyjnej w Japonii, albo wojny, w której się doszło do zjednoczenia, że tak powiem, religii w Gensokyo, tak, w Japonii. Bogowie Yamato podjęli się walki z nią, a dokładnie Kanako. Long story short, Suwako przegrała. Czas zaczął mijać, bogowie zaczęli podupadać, trzeba było ewakuować się do Gensokyo, zanim, że tak powiem, śmieszny pan na krzyżu nie przejął monopolu religijnego.
Także nie musicie mnie tego spalić. Możecie mnie potem spalić na stosie, jak chcecie. Gry. Pierwsza raz ta postać się pojawiła w Touhou 10 Mountain of Faith jako boss szóstego Extra Stage'u. Extra Stage są piątka i szóstka. Potem pojawiła się jako postać grywalna w Touhou 11 w systemie partnerskim z Sanae. Jako finalny boss w Touhou Hisotensokyo. Hisotensoku. Nie pamiętam, jak to się wymawia, czasami mi się to mija. Hisotensoko, czegoś takiego. Nieważne. Double Dealing Character jako boss dnia 11, Impossible Spell Card, gdzie ona także postanowiła zapalić Sage Kijin. Oraz oczywiście w literaturze, wiecie, Wild and Hornet Hermit i 500 tego typu innych rzeczy. Fandom. Niektórzy uważają, że czapka Suwako jest częścią jej ciała. Skąd to się wzięło, nie wiem. Ciekawostki, no to pomimo, że Suwako nie ma żadnego połączenia z żabami, fanowie często pokazują ją w fanartach w formie żaby albo, wiecie, wielkiego protektora żab, który walczy z Cirno. Z własnej notki, no to nie miałem dużej styczności z tą postacią, poza tym, że 3 razy robiłem background check dla niej. Nutka była spoko, boss fight w porządku, chociaż nie grałem przeciwko niej, bo 2-3 razy obejrzałem te po prostu fighty, bo tak jakoś nie chciałoby się Mountain of Faith zbyt dużo grać. Fajna, fajna gierka, ale jakoś mi nigdy nie szło na ekstra tam. No, rzuciłbym A tier. Mając to z głowy, kupujemy driny. I przypomniało mi się, ile musimy pieniędzy dać na lichwę. Ile mamy na to czasu? 13 dni, 20 tysięcy? Damn. Ale mało. Się... Mało hajsu. I zaraz będzie to? Mało hajsu? Taki bogaty jesteś? A powiem, tak, taki jestem bogaty. Dobra, no to. Wioska ludzi. Na razie nie odwiedzamy na razie naszego kochanego DLC 4. Z prostej w sumie przyczyny, bo po co? Bo nie ma tłumaczenia. Róbmy szybkie zakupki. I to tyle. Teraz... Cholerka, zróbmy to tak w sumie. Wiem, że dużo wydaje, ale to trzeba po prostu dużo wydawać na te wszystkie rzeczy. Już mochi nie musimy kupować. To jest dobre. Lunar Dango. To jest w sumie danie, ale nie musimy go robić. Ale wiecie co, Ramunę kupimy na pewno, bo nie pamiętam, gdzie można kupić je w ogóle. Tak, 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 tak. Tutaj wszystko, co jest po 40 kupujemy.
No znaczy, wiecie, na razie po 40, potem pod 50, bo po prostu tak jest. Dobra, idziemy ponownie. Okej, tutaj, tam. Przyznam, że będziemy musieli wrócić do latania do formalnego piekła i Chidarai, ponieważ to zadanie tam się robi, no. Gdzie DLC cały. Chociaż mamy, że wiecie, że Tewi, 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 ale tak trochę no nie chce mi się tam zbytnio iść do niej. No bo wiecie, pierwszy poziom Izakai, no to tak nie opłaca nam się, no to. Scarlet Mist, no trochę tego mało. O, przeniosła się. Skąd ona to wie? Dobrze. A może? Food critic is that strong. No to Cirno, no to jest, jak wiecie, ten rodzaj człowieka. I tu nie ma śniegu, ludzie. Aha, że weaker. Uuu. Uuu. <laughs> Jak można być najsilniejszym graczem hide and seeku, to it's beyond me, jak to mówią. Tak, no takie duże kółeczko zrobimy po ludziksach, żeby sobie podnieść. Zadanie od Sanae. Sanae. O. Co? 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 Łe. To jest ciekawe, przyznam. Znaczy, no nie no, w fabule to tak self-explanatory jest to, ale wydaje mi się, że miałoby to duży sens, ponieważ no skąd ma, wiecie, Miko mieć na to hajs? Tam ludzie chodzą do Moriya Shrine, bo jest dość znana, ale do Miko, no to tak tylko, wiecie, ona robi incydenty, to się rozwiązuje je, a cała reszta to tak, no nic. Nic, no nie bez powodu jest bita. Wiecie, tam jeszcze Shion mieszka pod tą. Także przypał.
To mamy zadanie. Mamy zapytać kupę, tak? Nie, Sia Urge. Chyba takie. A, mamy już takie. Dobrze, ale zanim damy to shopping. Shopping, oh, kill me. Tak, chciałem to powiedzieć. O Jezus, ile zadań tutaj się pojawiło, co? Już I'm motivated. O nie! Ktoś widać jest, wiecie, troszeczkę wasted. Jako ochroniarz pijany, co? Co? Jak tak można? To będzie skandal. W TVN, w TVP zaraz będzie. No ale coś w tym jest w sumie. Za pieniążki. Wiecie, prawda, czasami to jest tak, że dlaczego chcesz być ochroniarzem? Bo wiecie, bo to będzie pokazane, że jestem warty ochrony. To tak wiecie, to taki, wiecie, dygnitarz. Wyglądać jak taki, że szef firmy ma ochroniarza. A jak ma się dużo pieniędzy, to możesz robić co chcesz. <laughs> O nie! Nie, dobrze, to jest tak, takie wszyscy, każdy tak ma. I słuchajcie, impreza, to niech każdy coś przyniesie i będziemy mieli coś. Ten picie, ten alkohol, ten rzeczy do drinków, ten coś, ten coś, ten chipsy. Ten co przychodzi na imprezę i przynosi chipsy, zawsze jest najgorszym, pamiętajcie. Bo wiecie, chipsy to jest takie, na odwal się. Po co? Słyszałem, że ostre są dobre rzeczy. To jestem tego. Honey pewnie.
Czyli słodkie rzeczy są dobre. Hangover glory heart. Alkohol nie jest dobry dla serca, a nie te. Dla serca, dla zdrowia. A nie ten, jakby ludzie widzieli, że tak powiem, co robi alkohol z żołądkiem, to by mieli takie, ja pierdzielę. A potem by powiedzieli, ty hipokryto, sam pijesz trochę coli. Dobrze. Czy dostaniemy recepturę? So yeah, back to it anyway. Hipoglicemia, o. Wracając, ten kto przynosi chipsy jest najgorszy. A zwłaszcza jeżeli to jest grill. Bo jak można na grilla pomyśleć, żeby chipsy przynieść? Przecież grilla będzie się. Chociaż kolega by mi powiedział, że oj. Dobra. Golden Crispy Fish Cakes. Oj, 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 coś czuję, że dzisiaj będzie bardzo dużo nowych zadań do zebrania, bo ostatnio nie mieliśmy. Dobra, już wiemy, gdzie otwieramy Izakaję. Akan Mountain, Yokai Mountain. Chociaż ostatnio przyznam, że myślałem, czy to w takim swoim małym community w gierce, jakby to powiedzieć, to jest taki, no będziemy taki jakiś mini film robić i chodzi o to, że tam potrzebowali voice aktorów. Ja tak mówię, kurde, a zobaczę i jest tam jakaś tam linia. Where force that means challenging challenges for challenging challenges. Już ją zrypałem, jestem genialny. Ale to szło tak. Where force that been embracing challenges for years. I tak zrobiłem sobie parę take'ów, takich deep take'ów, easy take'ów i tak po prostu. I pomyślałem sobie, że tak jak na pewno już się domyśliliście, ja nie mam na to głosu. Zwłaszcza, że miał to być taki... Wydaje mi się, że powinien to być taki amerykański akcent, ale no nie jestem z Ameryki. A wiadomo, my Polacy mamy ten nasz ciężki polski, wiecie, twardy akcent. Nie no, Niemcy mają twardy akcent, mamy taki, wiecie, trwały. To jest takie, nie jest dobre. Ktoś umarł. I pomyślałem sobie, że kurczę, nie byłoby to głupie, więc żeby chociaż, wiecie, tak po prostu po coś, poćwiczyć takiego mówienie po angielsku bardziej niż tak po polsku, tam to co zawsze przygotowuję. I pomyślałem sobie, że kurde, ludzie, którzy robią audiobooki, dopiero ich zacząłem szanować, bo ja sobie tam, wiecie, tam Sandy Michelsa audiobooki sobie często lubię słuchać. W ogóle książki też polecam zarąbiste.
I mieć dobry głos i dobrą dykcję do audiobooków to jest podstawa. Ja tak próbowałem tak i to było takie nie, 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 nie. I tak ja to było swoje, a potem posłuchałem z audiobooka, ktoś miałem takie no, żeby włożyć w tekst, że tak powiem, wczuć się w tekście, w postać, to jest po prostu blow my mind. To jest kurde taka, no nie wiem, jakby to powiedzieć, no się, to jest taki poziom, którego nie da się osiągnąć po prostu, coś czuję. To trzeba się urodzić takim głosem, żeby w ogóle mieć szansę. To mnie tak trochę zdziwiło. No ale jest po prostu. Takie, no nie ma puenty. Chodzi o to, że trzeba mieć po prostu farta. Hi, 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 i Rohkane. Nie zgadnę. Adamantium, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, wiele jest takich materiałów. Ale jest najrzadszy materiał w Polsce to amelenom. To jest amelinowe. Bo... A jo, bo było coś takiego w sumie, że... Jo, jo, jo. Ale tutaj tak legendarnie widzę, fabularnie. Background check, no mówię, do tej gierki background check jest ogromny dewelopera, bo to co właśnie mówię o tom, wiecie, tego hakeru i tak dalej, to jest faktycznie w fabule. Tylko że z gier się tego nie dowiecie. Literatura dojiny to wtedy wiadomo, tylko to oficjalne. Czyli nie takie dojiny jako dojiny, tylko wiecie te Wild Hornet Hermit, ta, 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 ta i tak dalej, tam to będzie. Tip tap to, tip tap pot. Oczywiście. Nie zgadnę, będzie chciała 10 grzybków. Coś innego? O. Coś legendarnego. Dobra. A chyba nie zdążymy gdziekolwiek przyjść. O! Też nie mogę się doczekać. No. Słuchajcie. Pamiętajcie o jednej rzeczy. Kiedyś skończą się im lokalizacje.
Tam 25 tysięcy to zaraz nie będziemy wydawać nic i zbierzemy po prostu sumkę i potem będziemy mieć, wiecie, tak save on point. I sobie, patrzcie, robimy tylko tak. Będę sobie stał. Bo one zrobią wszystko za mnie, bo za to im płacę, a ja sobie będę siedział i nic nie robił. Nawet nie mam myszki na klawiaturze, nie mam żadnych rąk na, wiecie, na myszce ani na klawiaturze. Wszystko za nas. Dopóki Tevi nie przyjdzie, Marisa, ktokolwiek jeszcze. Chociaż obstałem, że mogą tu przyjść specjalne osoby, ale to pewnie pod koniec. Na razie jestem pewien... Tevi? Pytanie, czy ona będzie chciała nas zeskamować tutaj. Ale obstawiam, że z dwojga złego... Tak. Dlaczego? Bo obstawiam, że twórca gry musi jakieś zrobić okienko, żeby można było mieć większą szansę na kupno Raisin. Bo zobaczcie, ile razy, że tak powiem, kiedy do nas przyszła Tevi, ile razy wtedy ona zaczęła do nas przychodzić. Kiedy jej było, kiedy nie było. Także... <laughs> Okej. <laughs> Wszystko idzie, wiecie, no nic nie musimy robić. No ale mówię, czy dożyjecie Raisin? Tak. Kiedy? Mała szansa. Ale na pewno jakaś jest. Ja obstawiam, że w momencie, w którym wyrobię wszystkie DLC-ki, to... Znaczy wiecie, main fabułę, DLC 1, 2, 3 i zobaczymy, czy... Nie no, jedynka to nie ma... Chyba że jest jakiś tam ukryty plot, może nie wiem. Chociaż wydaje mi się, że to pierwszy DLC był taki... Zobaczyć, wiecie, backup ludzi, a dwójka, trójka, no to tak jak było, że już są zadania. Wydaje mi się, że po czwartym DLC-ku, jeżeli nie wyjdzie piąte z nową, kolejną misją, to będziemy... To będzie chyba raczej koniec. Wiem, że tak dziwnie brzmi, no ale no wiecie, no... Mamy misję tutaj, robimy ją po zrobieniu. Tak to wygląda. Chociaż będzie to brakowało, bo to wiecie, to jest kurde. Nie wiem, czemu gadam o końcu, bo tak... O! A, ona przyszła. Shio Tachisora z Tej. Touhou Blooming Chaos. Dobrze, bo możemy coś zrobić. Bo w tym momencie, uwierzcie, ta nocka pójdzie. Już północy nam minęło. Bez nie robienia niczego. O i Tewi przyszła. I jest znowu to samo, kolejki są. No to jest ciekawe, że my nie musimy mieć kompletnie, gdyby nie było specjalnych, o tym mówiłem, że Marisa Kirisame tu przyjdzie. Mówiłem wam, że ona tu przyjdzie. Ja wam mówiłem. Chciałbym ją wyrzucić, bo żeby, wiecie, Tewi chce obsłużyć, Marisę już nie zdążymy, tego jestem pewien. High alcohol, meat cuisine. To jest ciekawe, już jej nie obsłużymy. Ciekawe, to mówię. Już jej nie obsłużymy. Mamy tylko jedną postać, to chwila, moment była. Mówię, chwila, moment. Chociaż nie podoba mi się, że chwila, moment, bo zaraz się okaże. Wiedziałem, że Mountain Delicacy, bo ona jest oni. Wiecie? I guess I can back until the budget. What the fuck, naprawdę? To jest ciekawe. High alcohol, strength boosting. No to co, był Akatsuki, to teraz Kutwada. No i ona ma bardzo duży budżet i wiemy, że możemy zrobić Iberko, Pufferfish Wagyu. Jak to się robiło? Chyba było to. A bo to strength boosting, a to nie wiem, czy to wejdzie. Tak? Czekajcie. No, a tu było też złe. Czemu masz prawo do tego? No bo oczywiście, że mamy prawo, żeby ustalić. Na tym polega wolny rynek. Co? I to tyle myślałem, że wiecie, że będzie jakiś dialog, że haha! No, but anyway, wiecie, o co chodzi. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye.